Witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witam was w tym pięknym, y, bardzo ciepłym miesiącu. Za oknem jest przymrozek pierwszego marca. Podstawowe y, założenie oczywiście nowego miesiąca jest, żeby wykupić sobie to, co na nas czeka. Y, ja już to zrobiłem dosłownie y, momencik, chwilę temu, więc y, bardzo polecam od tego zacząć, żeby broń Boże wam nie przepadły, bo to jest jednak najbardziej atrakcyjna część tego sklepu. I ciekawe, co da mi Boże R N G. W zeszłym miesiącu mi się poszczęściło i dostałem Goro, który y, moją księżniczkę Noelcie bardzo wzmacnia i Noelcia naprawdę wchodzi na y, poziom y, Archona Geo.
私を必 要とされる限り、いつまでもそばでお使い。
Wspierają nawet Zhongli. Zhongli rozumie, że nie ma do niej podejścia. <laughs> Oczywiście. Ale y, no, zobaczmy, co mi Boże R N G da. Oczywiście może to być nic, może to być po prostu jakaś y, po prostu badziewna broń. A może mi się poszczęścić, może to być oczywiście Sara. Mm, to lecimy. O, od razu. Dobra. No, nie powiem. Yy, bardzo kiepski, kiepski rolek. Ta, tej broni nie używam na nikim i no, właściwie nie widzę dla niej zastosowania. Mm, Eye of Perception.
疲れましたか？
Już sobie yy, kuknę, co ona tak właściwie daje.
ここで少し休みま
Nie wiem, czy ja jej chyba nawet nie mam na piątce. Gdzie ona jest? O, teraz będę miał na piątce.
しょう。
Dobra, uleczmy ją sobie na poziom piąty. Dobra, mamy max. Yy. Ok, mamy pięćdziesiąt procent szans, żeby przy normalnych atakach zadać dodatkowe obrażenia w postaci jakiegoś, bo ja wiem, wybuchu, który skacze między przeciwnikami i może być użyty co osiem sekund. Może kiedyś to na kimś wypróbuję. Jaką to ma pasywkę? Atak. Może na Kokomi? Nie uważam, żeby zrobiła z tego wielki użytek, ale... A może, a może... Wiecie, eksperymentowanie jest rzeczą ludzką, więc...
今お茶をご用意しますね。
お砂糖はどうしますか？
Ale ona dużo dzisiaj gada, ta moja Noelcia.
それともなしでしょうか？
Usiądźmy gdzieś. O, tutaj mamy ładny stoliczek. O, dobrze. Przy kuferku piwka. Yy, dobra. To, co się dzieje na świecie, yy, też bym chciał trochę to poruszyć. Nie będę mówił konkretnie, o czym my mówimy, bo chyba każdy wie. I uważam, że dzieje się bardzo strasznie, ale yy, pracuję w aptece. Osoby, które mnie znają, to wiedzą, gdzie pracuję i wcale nie ukrywam tego, że pracuję w aptece. I wczoraj to, co się działo, to było yy, i straszne, i cudowne, bo to, że nasi sąsiedzi potrzebują pomocy, to nie jest żadną tajemnicą i odwracanie od tego wzroku i uważanie, że sprawa nas nie dotyczy, to tak nie działa. I ile ludzi wczoraj przyszło do, do apteki i robiło od siebie, z, z własnych pieniędzy, czy z jakichś zbiórek apteczki, które, czy to bandaże, czy jakieś leki przeciwbólowe, strzykawki, wenflony. Yy, pokazuje skalę tego problemu i jak Polacy się mm, bardzo chcą wspierać naszych sąsiadów. Wielu z moich znajomych ma tam przyjaciół, rodziny. Ja sam znam parę osób i myślę, że na ulicy również spotykacie osoby, które y, są po prostu z, z państwa sąsiedniego i bardzo cierpią z tego powodu, co się tam dzieje. Ja absolutnie nie popieram tego, co się tam dzieje i zachęcam was również do dokładania się do takich zbiórek. Musicie oczywiście uważać na to, gdzie przelewacie swoje pieniążki, gdzie składujecie swoje rzeczy, bo wspominał o tym Wizu, ale powstało bardzo wiele takich pseudofundacji, które tak naprawdę zrobiło to po to, żeby napchać sobie swoje kieszenie, bo jednak no, złodzieje nie śpią. W każdym aspekcie oni się doszukują swojej szansy na zarobek. Więc no, trzymajcie się, jeśli przeżywacie to. Ja was doskonale rozumiem i mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej, że Że to, co się dzieje, się w końcu skończy. Ja sam yy, tym monologiem z siebie usiłuję jakoś się też podeprzeć na duchu, bo ja sam się z tym źle czuję. Z tym, jak widzę, jak tam ludzie cierpią. I sam od siebie również dołożyłem jakąś taką małą cegiełkę w postaci paczuszki za granicę. I jako apteka również wysłaliśmy drobną paczuszkę za granicę. Taką, no, nieważne jaka by ona była, to zawsze tylko kropla w morzu potrzeb. Więc jak najbardziej zachęcam was do y, pomocy, tak naprawdę pomocy y, drugiemu człowiekowi, bo to o to wszystko chodzi. I wielki szacunek dla narodu polskiego, jak bardzo się solidaryzuje i jak bardzo chce wspierać naszych sąsiadów. Dobra, yy, posmęciłem trochę, uważam, że yy, kurde, ja rzadko kiedy się wzruszam, ale Boże, ja mam wrażenie, że się zaraz popłaczę. Okej, nie było tematu. Yy, chodźmy zbijać te bossy, yy, skoro,
助けが必要な方がいるはずです。これで間に合いますね。
skoro wiemy, że i tak nic nie dostałem, tam mi zostały jeszcze jakieś rolki. Mm, tak, cztery rolki. I tak nie wierzę, że coś mi poleci, ale to lećmy dalej. Dobra, pierwszy nic. Drugi też nic. Trzeci nic. I czwarty. Uuu, dobra, miałem gdzieś cichą nadzieję, że może jednak. Jak widzicie, yy, jestem już troszeczkę przygotowany w kierunku Kokomi. Mam nadzieję, że dobiję tych dwieście rolek. I no, poszczęści mi się chociaż jedno C zdobyć.
助けが必要な方がいるはずです。
Yy, bosiki. Mm, od kogo zaczniemy? Mm. Raiden nie bije, bo jest mi absolutnie do niczego potrzebna. Mm, może od Signory. Jeszcze jest Abyss do sklepania, więc no czeka troszeczkę primosków na, na mnie. Mam nadzieję, że uruchomią jakąś, jakiś evencik jeszcze w międzyczasie. Jakiś mały, bo po prostu yy, nie mogę powiedzieć, że ten event z Enkanomią był zły. On był fajny, bardzo klimatyczny. Yy, miał gdzieś tam jakieś swoje przesłanie. Osoby, które no, czytały, co tam Kokomi i na przykład Ueno czy Tsukuyomi yy, mówiły.
Więc mam nadzieję, że no, rozumiecie jakby mm, to, co się tam działo. Mm. No, ostatnio mnie wzięło właśnie na walkę.
震えてるじゃない。極寒のせい？それとも恐怖？
Ostatnio mnie wzięło właśnie na walkę. Yy.
みんながそばに。
岩山八九、天道万象。
はっ、進軍八九の。
や、戦場のお掃除の時間です。うん。やっやっやっ
Dobra.
えいはった
Okej, gdzie te nasze motylki?
くらえ。冒険だ冒険。
Hmm.
だ。
Dobra. I mamy reaktywację. Przerzućmy sobie ten filmik.
よし、またかわせなかった。
O nie.
堅如盤石。
せと、標高。や、みんなは俺が守る。よっ、よっ。
岩の重さは安心。
好きや。
Chcę tę regenerację. Noelci to jest bardzo słaba rzecz, więc...
くらえ。
やっやっ
難攻不落。はっはっ、天道ここにあり。
やっはっえっやっ
標高。くらえ。
やっ任せてください。
と、はっ、だ、決陣。
No, prawie burścik naładowany.
みんながそばに。
O nie, uciekła.
これで間に合います。
俺につけ。
魔女と呼ぶな。
と、
メイドの礼儀に気をつけます。
Dobra, lecimy.
えいうん
豪華の抱擁。
きれいにしませんと。
すべてが燃え尽きるまで。
えい助けが必要。
O nie, uciekła.
進軍。せ
ふった、隙あり。
はっ、えい、え、ふっ、はっ、た岩の重さは安心できます。
剣女盤石。いや、
てだ、決人。
やっ、うん、
燃えろ。強行。
うん、やっ。
敵立先陣。ふんはっ。
て
天道万象。新天。
きれいにしませんと。
決人。燃えろ。
Że ja mam po dwieście trzydzieści regeneracji energii, a i tak czuję, że to jest mało dla Noelci.
はっ、えい、やっ。
みんなは俺が守る。よっ、はっ、進軍。はっ、先生こっちで。
うん、任せてください。やっ、はっ、え、ふっ、はっ、やっ。
と、
痛くてもやめないわよ。
騎士の風格に気をつ
救済はいらない。
Dobra, Finn, zobaczmy.
いらないの。
Kurczę, trochę mi się to przyciągło. Nie czułem się w żadnym wypadku, żebym miał w jakimś stopniu zginąć, ale jednak troszeczkę to trwało. Jednak na bycie, jak na przykład jest armia małych mobków, to działa to o wiele lepiej. Dobra, nie jest źle, niestety żadnego. Ja poluję w tej chwili na prototyp, yy, na bilet z Catalysta, no ale co tam teraz? Yy, że chodźmy sobie na wilka. Mam gdzieś w planach zrobić lisę w najbliższych dniach. Nawet chyba w większości ją mam gotową. Bardziej jako burst D P S-a, że odpala swojego burścika i ją zmieniam, co zresztą wychodzi całkiem nieźle.
助けが必要な方がいるはずです。
Jak już tak gadam, bo prawie bym zapomniał. We wtorek i środę odbędzie się stream na kanale Wizza, między innymi porolowanie po Raiden i Kokomi. Zbiera na to Erevis i ja, więc gorąco Was zachęcam do zapisywania się, jeśli macie odpowiedni internet, żeby Was za bardzo nie ścinało, bo Wizu musi to restreamować i oczywiście wymaga na minimum trzydzieści rolek, więc gorąco Was zachęcam. No, jakieś rzadki. Ja na pewno będę rolował drugiego dnia. Mamy, no już wam powiem, całkiem sporo osób. No, tak się spodziewałem, większość jednak roluje po Raiden, ale po Kokomi również się fani znajdą, więc ja oczywiście każdemu będę bardzo kibicował, ale wiecie, mi serce skradła Kokomi, więc osobom, które rolują na Kokomi, będę jakoś jeszcze bardziej kibicował, <laughs> żeby nie miały takiego nieszczęścia jak ja. Więc czy ja zmienić mam postać? Zmienimy sobie party tutaj. Coś mi się tnie. Shenlua, do Rosaria. Eee, dobra, nie mam healera. Więc wezmę sobie jedzonko na wszelki wypadek. Hmm. O, nawet skończyły mi się rzeczy do wskrzeszania. To kiepsko, to kiepsko, bardzo kiepsko. Mm. Dobra, wilczek idzie, spoko.
諦めて眠るのよ。魂よ。
粉々よ。
よく見ておけ。表層よ。け
わめきなさい。よっよっ。そこ、結束せよ。
行くぞ。
それ。わめきなさい。よっ。はっ。へい。
Dobra, poszło w miarę szybko. Hmm.
Dobra.
許さない。震えなさい。
いでよ。
炭になるがいい。
結束せよ。走行のオン。粉々よ。よっ、それ。結束せよ。はっ。
O, padł. Dobra, burścik wszedł i zniknął. Spoko. Eee, co my tu mamy? Atak. Hydro. Mm, nie. Kiepsko, kiepsko. Dobra, jakiego ostatniego bossa sobie wybieramy? Może Childa. Dobra, zmienimy sobie ten teamek. Kto tym razem? Może Hu Tao skład. Patrzcie, jaki ładny team. Śliczny. No dobra. Lecimy. Chyba mi brakuje odrobinki rezinki, ale zaraz to... Yy, zaraz to ogarniemy.
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
O, zginęła moja Hu Tao. Słabo.
全力攻撃だ。
実にいい力だ。少しは成長したようだ。
俺相手によくここまで。救急如律令、我が命を聞きたまえ。
ようまめ。
ダメだよ。せ
歌よに。
無駄だ。剣を入れよ。燃えろ。おとなしく捕まれ。
動くべきだ。この件はわかるかい？左右。
せみんなは俺が牽引全。
Dobra, i poszło jakoś. Kurczę, patrzcie, chwila nieuwagi i Hu Tao dostała bęcka. No nic, trudno, zdarza się. Nie zawsze wszystko się udaje. Hmm. Kurczę, znowu nic. Uuu. Dobra, dobra. Dropki kiepskie, wishki kiepskie. To, co się dzieje na świecie, kiepskie. O co, co ja mogę powiedzieć, kurde. Mm. Daily jeszcze sobie poczeka. Kliknijmy sobie i tu mamy koniec. Dobra. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, no i cześć.